Jesteśmy na szczycie umocnień, którego oto wzgórza bronili konfederaci, między innymi tego, z tej flanki. Bateria rzeczna, kompania kapitana Johnstona. I tutaj właśnie od maja, od 19 maja do 4 lipca 1863 roku konfederaci zaciekle bronili swoich stanowisk, no ale wycieńczeni, bez aprowizacji i bez pomocy ze strony Jeffersona Davisa musieli się poddać. Zobaczcie, jak tutaj to wygląda w ogóle na rozlewiska Mississippi, bo robi to niezłe naprawdę wrażenie. Tam w tej chwili oczywiście jakieś obiekty przemysłowe i tak dalej, ale musiało to kiedyś naprawdę być nie lada zaporą. Jak nie sięgnąć wzrokiem, to Mississippi rozlana tutaj w każdym kierunku. Także stąd zalewani, jak to pisali sami Jankesi, byli gradem ołowiu i trudno im by się było być może naprawdę finalnie przebić, gdyby nie to, że Vicksburg został po prostu przez Granta odcięty.